Cześć. Ziemia swoich synów to dzieło podpisującego się pseudonimem Gipi włoskiego autora Gianni Pacinottiego, który, jak tutaj będzie można zobaczyć, ma taki bardzo charakterystyczny styl rysowania. Znałem, przejrzałem, przeczytałem dwie jego pozycje. Zacznę od tej. I Ziemia swoich synów to taka postapokaliptyczna, bardzo brutalna rzeczywistość i wizja pokazująca, że człowiek człowiekowi wilkiem albo i nawet gorzej. Natomiast sposób pokazania i prowadzenia narracji przez Gipiego jest bardzo ciekawy. To taka, można powiedzieć, oszczędna kreska. Tutaj bardziej symbolizuje ona postaci i krajobrazy niż naprawdę je tworzy, chociaż tutaj te, akurat ta plansza <laughs> może zaprzeczyć. Natomiast dużo tutaj jest takiej czystej przestrzeni. Ta kreska może oddychać, może funkcjonować na zasadzie dobrego kontrastu. To opowieść, jak już mówiłem, może nie dla każdego, bardzo to, to, ta rzeczywistość jest w sposób dosadny pokazana. Mamy tutaj wydarzenia, które nie chcę spoilerować, mogą oburzać niektórych czytelników, bo są i brutalne, i jakby powiedzieć niezgodne z obowiązującym obecnie kodeksem poprawności. Natomiast jest to niewątpliwie historia wciągająca. Z tego, co udało mi się znaleźć, nawet została zekranizowana w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale nie dotarłem nigdzie jak na razie do materiału filmowego, żeby można było powiedzieć, na ile wierna jest temu pierwowzorowi, którym jest ta właśnie książka. Natomiast nie ma to chyba specjalnego znaczenia, <laughs> lepiej nie, może nie wiedzieć, jak to zostało zrobione przed oczywiście przystąpieniem do czytania. Tak jak tutaj widać, jest tutaj dość oszczędny dialog, ale są teksty, które trudno rozczytać, natomiast taki jest zamiar autora. Tyle na zachętę. Mam nadzieję, że sięgniecie po tę książkę. Pozdrawiam, do usłyszenia.